Hej, łobuzy!
Ja się już wyspałam. Już Darek ze mną rozmawiał. Przeżyli noc jakoś, ale podobno było wołanie o mamę. <laughs> Kurczę, jak was tu ustawić. Nic wam nie nagrał, słuchajcie, bo nie daję rady nagrywać i zajmować się córką. No widzisz, widzisz? Także wzięłam sobie teraz prysznic. Powiem wam, że się dobrze czuję. W ogóle jakoś cera wygląda dobrze. Dobrze się czuję, nic mnie nie, głowa mnie nie boli. Zrobiłam sobie maseczkę na włosy, bo dostałam wczoraj trochę kosmetyków. Tam się też znalazła maseczka. Ten hotel został wykupiony przez Look Fantastic, przez grupę Look Fantastic. Ten hotel należy do nich. I słuchajcie, w tym hotelu na przykład są kosmetyki, które znajdziecie na ich stronie marki Espa, a także na przykład patyczki zapachowe Espy. Więc to jest to naprawdę wspaniałe przeżycie. Na górze mają basen Infinity, ale na basen to wiecie, już wczoraj nie dotarłam. Wczoraj się tyle działo, było bardzo dużo zorganizowane. Mega wyjazd, powiem wam, że mega. Czasami jest tak, że na eventach czy na wyjazdach nie wiadomo co robić, bo nie jest zorganizowane, a tutaj wszystko było zorganizowane na ostatni guzik. Jeszcze jeden taki fajny wyjazd, który pamiętam, to był wyjazd do Maroka z Clinique. Tam też było wszystko zorganizowane tak cacuszko. Jeden dzień i wracam. Inni influencerzy też wracają, bo rozmawiałam z influencerami z innych krajów, z dziewczynami z Tajlandii. Wyobraźcie sobie przylecieć z Tajlandii? Na chwilę. Ja to mam przynajmniej, wiecie, no ja dzisiaj mam z przesiadką lot, będę leciała przez Londyn, bo nie było bezpośredniego. One będą leciały wiele, wiele godzin. W każdym razie tak, dziewczyny z Grecji też będą dzisiaj wracały z Hiszpanii. No tylko influencerzy z UK nie. W ogóle wszyscy się pojawili, nawet była jedna dziewczyna z Love Island. Ja tam nie znam, ale Ewa śledzi, więc wiedziała. W ogóle mam podkład z Anastazji, jest bardzo fajny. Ten, który nałożyłam właśnie. I powiem wam, że podobno influencerzy dopisali, było około 50 osób. Podobno na tych eventach, szczególnie jak ktoś jest z UK, często jest tak, że ludzie w ogóle nie przychodzą. Podobno się zdarza, że nie przylatują, że mają potwierdzone loty i nie przylatują. Wyobraźcie sobie coś takiego, ja bym umarła ze wstydu. Ja już się bałam, że może nie przylecę, bo byłam przez ostatnie dni, nadal jestem chora, tak wiecie, mam przeziębienie. W życiu bym nie wystawiła ich, o tak. Ładny jest kolor tego podkładu, moja siostra go też używała, jak była u mnie. Zaraz wam powiem, jaki kolor, tylko dokładam sobie tu, gdzie więcej potrzebuję. O, na jakieś niedoskonałości. Bardzo fajny podkład i można go wrzucić właśnie. Wrzucę go sobie do torebki, do tego, do beż. Kolor to jest po prostu beż i on jest żółtawy. Bardzo fajny podkład. No, a ja sobie zerknęłam, że słuchajcie, wzięłam z Polski rozładowaną baterię do aparatu, brawo. Muszę wyłączyć teraz nagrywanie, za dużo wam nie nagram, bo boję się, że mi padnie, a chciałabym wam jeszcze nagrać na lotnisku. Będziemy się przesiadać, będę ja się przesiadać. Zobaczymy, czy tam będę miała minutkę chociaż, żeby gdzieś tam, wiecie, usiąść na kawę, na jakiś mini shopping, bo uwielbiam robić zakupy na lotniskach, chyba każdy lubi. Myślę, że Darek się ucieszy dzisiaj z perfum. I tak. Dobra, kochani, ja kończę make-up i już do was wracam. Brwi, rozświetlacz i bronzer. Troszeczkę tego różu z L'Oreala w kolorze melon.
Rozświetlacz na oczkach, kreski, tusz i zakładam kolczyki. Sukienkę mam, słuchajcie, z House'a, jakbyście pytali. Robiłam haul, będzie na moim kanale. Kolczyki zakładam od nas ze sklepu, te przeplatane. Wkładamy je w ten sposób, że... Zobaczcie, tu mam w ogóle te serduszka swarowskie, one są tak śliczne. Mamy serduszka, gwiazdki i mnóstwo, tutaj jest kryształu swarowskiego, <laughs> chciałam powiedzieć. No ciężko z tymi połączeniami do Manchesteru, tylko bo jest Ryanair wprawdzie, ale on nie lata w każdy dzień. I teraz muszę iść, już w ogóle się spakowałam, także wiecie, że zabiorę ze sobą walizkę już na dół, żeby tu nie wracać i pójdę bezpośrednio na śniadanie. Zobaczcie, jakie wypasione śniadanko z jajkiem. Zjadłam już jogurt <laughs> i wypiłam sok, bo dzisiaj muszę wrócić do żywych. Przepięknie to wygląda, także zabieram się za to. Hej, hej, siedzę już w samolocie do Londynu. Ludzie się pakują na pokład. Dzisiaj British Airways lecimy. Też mało tu miejsca, szczerze mówiąc. Myślałam, że jest troszkę więcej, ale też w tym British Airways jest tak trochę taki większy Ryanair. <laughs> Kupiłam fajne magazyny, zaraz wam pokażę. Dla siebie, dla Darka i dla młodej. Także sobie poczytam, mam trochę pracy na telefonie. Znaczy na mailu, więc sobie popracuję pewnie, popiszę maile. Mam kilka pomysłów, które chcę zapisać. Może się prześpię. Chociaż lot będzie krótki, więc myślę, że to będzie raczej lot pracowy. Może później się prześpię, jak będę lecieć z Londynu do Warszawy. Pierwszy magazyn kupiłam dla siebie. To jest taki fajny magazyn o takim, wiecie, świadomym życiu, takim slow life. Myślę, że u nas też się to stanie niedługo popularne i będzie coraz więcej takich tytułów. To był chyba najdroższy ze wszystkich, 6 funtów. Tutaj za 4 funty dla Darka świąteczny. On uwielbia święta i wiecie, że po prostu żyje świętami. Pomysły na dekoracje, jakieś przepisy, ładne przede wszystkim zdjęcia. Dużo, dużo inspiracji, więc myślę, że się z tego prezentu ucieszy. Dla młodej kupiłam Pepe wersję halloweenową. I co najważniejsze, ma naklejki. O, widzieliście ten odcinek? Ci, którzy oglądają Pepe? Ja widziałam. <laughs> Jak poszli do domku Pepy. W każdym razie tutaj są naklejki z Pepą. Więc to jest ważne. Naklejki są teraz dla nas najważniejsze. I przebieranie księżniczek. To jest też super. Trzeba dziewczynki ubierać w sukienki. O, tu są sukienki, naklejamy. I to jest dla dziewczyn, słuchajcie, ekstra zabawa. Czy to księżniczki? Najważniejsze też, że tutaj są zwierzęta. O, wszystkie dziewczynki mają zwierzątka. To jest bardzo ważne. Bardzo istotna informacja. Także są tu też pieski. Super to jest. Już dwie takie książki wypełniłyśmy i pięknie wszystko wkleja. Może wam w domu pokażę. Także teraz jesteśmy na etapie naklejek.
Słuchajcie, trafiłam na stanowisko Jo Malone na lotnisku i będę mieć masaż rąk. Zostałam zaproszona, także bardzo mi miło. Teraz chwila relaksu. Ja zawsze na lotnisku idę albo na masaż, na fotel, albo staram się zrelaksować, więc bardzo, bardzo fajnie.
Tu masz Poppy and Bali, to jest ten najnowszy zapach.
Powiem wam, że spotkanie w Jo Malone z Agatą było przemiłe. Po prostu Agato, tak cię pozdrawiam. Nie dość, że zrobiła mi masaż rąk, porozmawiałyśmy, dała mi gift, no po prostu <laughs> czuję się jak gwiazda, po prostu jak ktoś mnie zaczepia i wiecie, i mogę chwilę porozmawiać, to jest naprawdę po prostu wspaniałe. Także dzięki za piękne spotkanie. A teraz byłam jeszcze tutaj w tych kosmetycznych sprawach, ale powiem wam, że no nie ma żadnych <laughs> kalendarzy więcej, a za bardzo nie potrzebuję kosmetyków. Kupię sobie coś do jedzenia, może jeszcze gdzieś wejdę i zaraz wyświetli się, gdzie mam odlot. O Jezu, sklep Diora. Mam ochotę chociaż popatrzeć, co tam jest. Witajcie w moim bałaganie, muszę ogarnąć swój pokój, ale żeby to zrobić, potrzebuję, słuchajcie, wypakować to, co kupiłam w UK w Primarku. To, co z tyłu widzicie, to kurtki dla mojej przyjaciółki, też nagrywam haul. A dzisiaj pokażę wam szybko we vlogu moje zdobycze, bo jak oczywiście mała w Manchesterze nie mogłam sobie odmówić i mam tu zakupy. Pokażę wam szybko, co tutaj kupiłam. Jest to tylko kilka rzeczy, więc stwierdziłam, że nie będę nagrywać osobnego filmu na mój kanał. Po prostu tutaj wam szybko pokażę. Ok, w Primarku bardzo fajną sprawą są wszystkie loungewear, czyli dresy, piżamy. To wszystko dobrej jakości, a jest to niedrogie. A więc tak, kupiłam sobie taką fajną piżamę, w sensie koszulę nocną z napisem Do Not Disturb za 8 funtów. Mam ją w rozmiarze M, ona jest bardzo oversize'owa i jest bardzo, bardzo miła i długa. To jest taka idealna <laughs> na zimę. Także to jest pierwszy zakup. Ja od razu odrywam wszystkie metki, żeby tego nie zabierać ze sobą do prania. Oczywiście wstawiam do prania, wiecie, jak kupujecie, nie wiem, u mamy ginekolog, to nie musicie prać, ale jak kupujecie w Primarku, to jest masuwa, mnóstwo ludzi to dotyka, trzeba wyprać. Także pierwsza rzecz. Druga rzecz to opaska. Opasek było mnóstwo, ta kosztowała 5 funtów, więc uważam, że cena jest świetna, bo takie opaski w Zarze na przykład kosztują 70 zł, a tutaj wiecie, 5 funtów tylko. I ta jest taka, myślę, że będzie fajna do rozpuszczonych włosów, ma takie elementy. Była też czarna. Ja te opaski lubię nosić tak trochę na bok, żeby ten węzeł nie był na środku. Także opaseczka. Kupiłam sobie też kapcie. Za 4 funty, czyli za jakieś, wiecie, 20-25 zł. Milusie, mięciusie. To jest super pomysł na prezent. Jak będziecie w Primarku, czy jak mieszkacie w UK, no to na pewno chodzicie często, ale szczególnie dla osób, które tam jadą, wiecie, żeby coś kupić i często mnie pytacie, będę w UK, co mam kupić, będę u siostry, będę u kogoś, będę odwiedzać. Także radzę wam właśnie kupować te takie rzeczy bieliźniane, dresy. Ciuchy powiem wam niekoniecznie, robiłam jakiś czas temu Mierzymy Primark u siostry i te ciuchy nie były super jakości, większość zwróciłam. Może buty, chociaż buty można i taniej u nas kupić, takie, wiecie, sieciówkowe, typu H&M, René i tak dalej.
Także takie słodkie kapcioszki. Były też w różnych innych kolorach, różne oczywiście rozmiary. To są, wiecie co, trochę takie jednosezonówki. One się później rozciapciają i nie będą takie super mięciutkie, szczególnie później po praniu, jak się zniszczą. Ale są fajne na prezent i polecam wam. Kupiłam oczywiście też bieliznę. Taki trójpak. I fajnie można właśnie zaoszczędzić, kupując kilka w trójpaku. Co mi się podoba, że one mają szersze ramionczka i szerszy pasek pod biustem, także to Wam serdecznie polecam. Kupiłam też, słuchajcie, zestaw rzęs, które chcę przetestować. Wiem, że mam jeszcze do przetestowania poprzednie rzęsy z właśnie Primarka. Ten kosztował 25 funtów, więc to była najdroższa chyba rzecz, którą tutaj mam. Mamy tutaj takie bardziej luksusowe rzeczy, typu rzęsy typu wispy, takie wiecie. Także myślę, że to są luxury pack, więc myślę, że nagramy osobny test. I kupiłam też tańszy pack, takich bardziej chińskich, bardziej plastikowych rzęs. Też zobaczymy, czy się nadają. I ten pack kosztował już 12 funtów, więc niższa cena. Mam też chusteczki, bo zapomniałam zabrać ze sobą chusteczek do demakijażu. Są niezłe, wiecie, nie są jakieś rewelacyjne, ale kosztują 2 za funta, czyli za 5-6 zł dwie paczki, to jest bardzo tanio. I ostatnia rzecz to są dresy. Tak jak Wam mówiłam właśnie, warto kupować dresy, takie, wiecie, różne rzeczy do spania. W domu się chodzi w leginsach, w dresach, wygodnie. Ja muszę mieć w domu wygodnie. Także takie dresiki, bardzo, bardzo miłe w dotyku, zawsze je kupuję. Ostatnio jak byłam u siostry, to kupiłam dla mojej przyjaciółki właśnie kapciochy, piżamę. Dam jej na urodziny, bo ona zawsze bardzo, bardzo się cieszy. Także tyle, to były moje zakupy z Primarka, jak widzicie. Nawet nic dla dziecka nie kupowałam, bo zrobiłam duże zakupy, jak byłam ostatnio u siostry. Tylko tak dla siebie zajrzałam, poza tym do tego Primarka poszłam naprawdę na 15 minut, przebiegłam dosłownie przez ten sklep. Kto mnie śledził na Instastory, ten wie, ponieważ nie miałam czasu, bo nie mogłam się spóźnić na event, a i tak ludzie się dziwili, że zdążyłam pójść do Primarka. Później jechałam z taką dziewczyną z Francji, taksówką. Gadałyśmy o evencie i ona mówi, ojejku, szkoda, że nie poszłam do Primarka. Ja mówię, jak nie poszłam, ja zdążyłam. Także wiecie, to było śmieszne, jak szybko wbiegłam do hotelu z tą torbą. Dobra, kochani, także ja teraz ogarnę mój pokój, mam tutaj mnóstwo rzeczy, jakieś ciuchy do składania. Powiem wam, że tydzień praktycznie nie byłam w domu i tego się nazbierało, a przy okazji przyszło mnóstwo, mnóstwo kalendarzy. I Darek jest na mnie wściekły, że muszę to wszystko po prostu ponagrywać i nadrobić, bo tego jest bardzo dużo. No i nie mieści nam się w domu, więc robi się z tego mały problem. Tutaj wszystko narosło, jeszcze poza pokojem mam, także no, nie jest ciekawie. Dzisiaj będę nagrywać, mamy też do nagrania boksy subskrypcyjne. Także mam nadzieję, że ten mały przerywnik wam się podobał. Ja zrobiłam rano ten make-up, bardzo mi się podoba. Paletką Carli Bybel. Chodźcie, pokażę wam, co robi Darek, bo jesteśmy sami w domu. A mój mąż robi makaronsy.
Siema.
Żeby nie było, że jemu zawsze wychodzi. Bywa różnie, czasami nie wychodzi. Darek przyzna się do błędów, czasami ci nie wychodzi.
No, ja przecież ja mówię to wprost.
Tu są jeszcze nieupieczone.
Zobacz. Tutaj były na granicy. Widzicie? 2 minuty i są.
I by się spaliły. Aha, czyli już się tak za...
Nie, no zarumieniły się.
Mhm.
Miały być białe.
No, a tu się zlały. Co z nimi zrobisz? Przetniesz je.
Zjem.
<laughs> Przetniesz je?
No po co przednie, jak one... No one się tutaj rozten.
Ale mamy nowe kolczyki, dzisiaj teraz je założę. Musisz zrobić zdjęcia na stronę.
No muszę zrobić.
Czekaj, założę teraz.
Dzisiaj mam dzień składania i testowania różnych rzeczy, więc nie nagrywam nigdy w takie dni nigdy nie nagrywam.
Właśnie, chciałam, żebyś nagrał ze mną kalendarze, a ty? Darek kupił mi na rocznicę, na czwartą rocznicę róże. Ja nie przepadam za różami, ale Darek twierdzi, że to są właśnie idealne kwiaty na takie okazje. No są piękne, przyznaję, że są piękne. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione kwiaty. Ja najbardziej lubię tulipany, eustomy i goździki. Róże mniej, no ale te są naprawdę zachwycające. <laughs> Róże zawsze są drogie, ale sobie powiedział. <laughs> Fajnie, ale...
No w Holandii nie są drogie, tu są drogie, ja nie wiem, ludzie po prostu miliony zarobić tam.
No w Holandii, wiesz, tam cały rok rosną kwiaty. Musisz się przebranżowić, będziesz... Zmiana planu, zmiana biznesu. Będziemy sprzedawać kwiaty.